Posłuchajcie, generalnie to miałem iść właśnie przed chwilą spać w tym naszym oryginalnym domku podstawowym, tylko że jest mały... No nie, znowu mi się tu zrespił! No, co ty gadasz, no znowu? Dlaczego tu nie mam łóżka? Może tu mam gdzieś? No nie mam tu żadnego łóżka. Jezu, to jest pierwszy plecak, jaki miałem w ogóle. Nie mam tu żadnego, nie mam tu łóżka. Łóżko mi zniszczył normalnie. Teraz w tym drugim domu będę musiał mieszkać. Okej, zawsze kiedy jest ten dźwięk, to pojawia się nagle Mimiker. O! On tu jest! On jest bardzo wkurzony w tym momencie. O, cześć wieśniak w ogóle. Słuchaj, ja ci za...
There's always parts being cut off, entrails being yanked from stomachs, bones being shattered to dust.
Zamknij te drzwi! Zamykaj te drzwi! Co to było? Co to było? Ej, chwila. Nie. Czy tu jest dwóch mimikerów? Tak! Nie! Ty! Dwa Siren Heady naraz! Co się tutaj odwala w tym momencie? Co się tutaj odwala? Ty idź spać! Czy ja mogę iść spać, czy nie bardzo? Czekaj. Weź mi... Rozstaw to łóżko i... Czekaj, co? Gdzie są potwory? No nie, co ty gadasz? A, dobra, tam był potwór. Herobrine, faktycznie, wielki potwór. Nawet się nie zdążyłem z wami przywitać, cholipka. Siemaneczko, witam was na kolejnym odcinku Mglistej Przygody. I jak widzicie, tu jest bardzo niebezpiecznie przez tego mimikera. No nie mogę, naprawdę, no nie mogę nawet we własnym domu se pobyć. A w ogóle co się stało z tym drugim domem? Nie! O nie. Ale mamy problem. O nie! Mamy plan, żeby uratować tamtą Hawirę, tylko nie mam jak. Nawet nie pamiętam jaka jest lokalizacja, jakie są kordy tamtego domku. Jednak jak tak się będę teleportował przez cały czas, to szybko mi te levele spadają, bardzo szybko. I znowu ten Siren Head. Tylko że tam były dwa Siren Heady. I czemu były dwa Siren Heady, skoro...
Okej. Skoro pojawia się tylko jeden zwykle Siren Head. Chyba że o czymś nie wiem. I czemu nagle się dwa Siren Heady pojawiły, z czego jeden mi Hawiro rozwala, a drugi tylko stoi i patrzy? Jakieś bracia może? Nie wiem. Dobra, wiecie co? Tepniemy się jeszcze raz i szybko spróbuję uciec. Nie wiem, czy mi się uda. Mam nadzieję, że tak. Spróbuję szybko i jak najszybciej uciec z tamtego domu. Przestań się teleportować! Czekajcie, bo normalnie muszę wziąć łyka kawy, bo to, co się tutaj dzieje już na samym początku. Jest 8. minuta materiału, a ja już prawie nie żyję. Co jest? Sprawdzamy. Ej, powiem wam, że to w sumie całkiem szybko poszło. Okej. Uciekamy. O! Ale mi się łeb trzęsie. Ale mi się łeb trzęsie. Okej. Zniknął chyba. On się nie... Chyba że on się zakopał po prostu. Tak, on się chyba zakopał, wiecie? No i patrzcie. Tu był Siren Head przez cały czas, patrzył się z drzewa, a drugi mnie atakował normalnie. No, on tam jest, nie? To co to robił drugi Siren Head? Przepraszam, przepraszam bardzo. Najważniejsze, że jest portal, tylko że teraz nie będę mógł się teleportować z powrotem, no bo nie mam poziomu, nie? Pół Hawiry jest rozwalone przez tego ciula tam, co tam stoi teraz i się patrzy. Pół lasu mi w ogóle wykosił. No tragedia normalnie, tragedia. Jeszcze mi drzewo zajumał. No co za cham i prostak normalnie. Przez jakiś czas nie będę wracał do mojego tego podstawowego domu, ponieważ mimiker mi się tam przez cały czas spawni. A tutaj w tym rejonie, tym nowym domku, dookoła tego domku będziemy szukali owiec, żeby zrobić sobie dywany i żeby porozkładać sobie normalnie na szkle, żeby mi się nie respiły. No bo jednak te potwory mi się albo te potwory mi się respią na tych trzech kratkach cobblestone'u, albo faktycznie respią mi się na szkle. Mhm. Za niedługo będzie Halloween, to możecie napisać, z chęcią przeczytam wasze komentarze, jakie macie plany na Halloween? Co on tutaj robi? No czy cię Bóg opuścił, człowieku? Co jest z nim nie tak, ty? Ja nie mogę, ty. No nic nie mogę zrobić przez tego... No i ucieka. No Ej, przemyślałem sobie jedną sprawę. A co jeżeli ten gościu nie ucieka pod ziemię, tylko... W sensie tak ucieka, ale schodzi pod ziemię, żeby potem wyjść gdzieś obok mnie.
To miałby chyba większy sens niż po prostu uciekanie przede mną. Okej, spoko. Ten ziomek raczej mnie nie lubi, ma białe oczy. Nie ufam osobom, które mają białe oczy. Przykład szkielety. To zresztą raz było w mojej wiosce i to wcale nie skończyło się dobrze. Wiecie co, przy okazji jak już tu sobie chodzimy, to nadbiorę sobie trochę drewna i odbudujemy sobie Hawirę. Bo jest trochę, że tak powiem, zniszczona. Ciekawe przez kogo, nie? Mhm, jest w porządku. W sumie też to słyszeliście, czy mi się wydaje? Przepraszam bardzo. Coś tu się pojawiło? O Jezu, nie, to tylko Herobrine, spoko. Okej. Ale coś tu było, jakaś... Ktoś coś gadał, nie? No ale jak nikogo nie ma, to... Jak czegoś nie widać, to tego nie ma. I tyle, no. Okej, tam byliśmy, tak mi się wydaje. Tam jest Last Tam jest Last Herobrine'a. Okej. Tam jest jakieś też drewno. Okej, tam jest cmentarz. Jezu! Nie rób mi tak! Okej, jeszcze sobie tą świnkę, owieczkę ubijemy. Może też czarną. No i tego jeszcze brakowało. Co to jest? A, to jest ten Herobrine zbugowany, dobra. Ja chyba przeinstaluję tą modyfikację. Tylko nie wiem, która to jest modyfikacja teraz, nie? Okej, bo są dwie modyfikacje na Herobrine'a. I teraz, która jest ta odpowiadająca za tą animację? Ajajaj. Najwyżej dwie przeinstaluję, no co może się stać? Mhm. Ale tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, będzie trzeba zawalczyć, postawić portal, totem tego Herobrine'a i znowu.
It's a game of cat and mouse.
Jak ktoś tu biegnie. Ktoś tu biegnie. Słyszycie to? Ktoś tu biegnie, ty! Jezus, przestraszyłem tego czegoś. Znowu ty! Nie! Nie! Nie tym razem! Co tu się dzieje? Powiedzcie mi! No jak nie jakiś kuźwa, jakaś ręka. No znowu ten tutaj idzie, no nie mogę po prostu, tam zbugowany Herobrine, tam jest, tam był Slenderman, już go nie ma. Przez cały czas mi się Mimikry tutaj pojawia, no...
Co tutaj się dzieje, przepraszam bardzo, no o co tutaj chodzi tu? No ja po prostu nie wyrabiam powoli, no. Tutaj dzieje się już tak dużo, że normalnie no nie da się, nie da się. A teraz nie mogę wrócić, idź spać, chociaż przynajmniej idź spać. Okej, jak się teleportnę? Czy on tam będzie? Jest tutaj. Okej, w porządku, no dobra. Czyli tak, czyli to nie jest dobra baza wypadowa. Okej, tu. Nie, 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 stary. Znowu tu idzie, nie? Tam jest, widzę go. Jak mi Hawirę zniszczysz, odkupujesz. O nie, o nie, o nie. O nie, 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 nie. No nie, jak mi dach rozwalisz, człowieku, wiesz jaki on drogi był? O, i tam jest, widzę go. Pato. Jest tam przez cały czas. I chyba już go nie ma. Schował się? Czekaj chwila, moment, co? Co? Nie wiem, zwoje mi się kuźwa przegrzały, czekaj chwila. Czy ja dosłownie pod domem, parę metrów od domu mam wielki cave z kopalnią? No człowieku, czy ty nie mogłeś się prędzej rozejrzeć? A wczoraj, nawet jeżeli byłem blisko tej kopalni, to szedłem na kolejne 200 czy 300 kratek w tamtą stronę tylko po to, żeby sobie wykopać nawet 5 kuźwa pryzmu. No ty idioto. Jezu, nie mogę. Dobra, jak już tutaj jestem, to... Ach. Znowu. Dobra, cofniemy się na szybko do domu. Zejdziemy tam do jaskini. I wtedy... Nie wiem, spróbuję wykopać sobie jakieś fajne surowce, typu ten właśnie prism. Co tu robi? Nieważne, to naprawdę dzieją się chore rzeczy i nie chcę wnikać tu w nic. Na razie sobie zakleję po prostu... Na razie sobie po prostu zakleję te wszystkie dziury tutaj. Ja sobie, słuchajcie, ja sobie to wszystko tutaj poukładam i możemy lecieć do jaskini. Ej, tam znowu Slenderman jest, ty. Pato, kolejny raz już się pojawił, nie? I teraz tak, co on może zwiastować, że tutaj jest? Dookoła mnie nie ma żadnego...
And you're gonna run and scream. They always scream.
Ha? Pardon? Przepaliło się już? Dobra, kif to, jak wrócę, to się przepali bardziej. Idziemy. Dom 2. Czy tutaj jest Siren Head? Nie ma i bardzo...
There's always parts being cut off, entrails being yanked from stomachs, bones being shattered to dust.
A! Jest jakaś tragedia normalnie, no. Noc idzie, a ja... O, tak, dobrze, dobrze, że wziąłem pochodnie, nie? Okej, tutaj kopalnia jest. Lawa też. Super, w porządku. Okej. Wow. Co? To ja tam byłem? Ła, dostałem. Ej, no ewidentnie tutaj byłem. Tylko nie pamiętam kiedy. Co? Okej, to ciekawe, interesujące. No dobra. Ale sobie nie przypominam w ogóle, żebym tutaj przychodził. Okej, może pod wodą coś ciekawego będzie, może... O! Czekaj, to jest... Czy to jest prism? Nie, to... Tak, to jest prism! Kozak! Dawaj. Na momencie, dobra. Okej. Jak najwięcej tego surowca się da, żeby zrobić sobie zbroję. O właśnie, kozak. Żeby zrobić sobie zbroję i rzeczy, nie? Wszystkie tutaj, cały set, żeby sobie z tego zrobić. Nie wiem, czy nam się uda dzisiaj, bo tego prizmu naprawdę jest niewiele. Bynajmniej niewiele się respi wokół nas, bo to jest całkiem rzadki surowiec, tak jak teraz patrzę. A tu coś może będzie? Ale
There's always parts being cut off, entrails being yanked from stomachs, bones being shattered to dust.
Okej. Mi się wydaje, że ten ziomek jest delikatnie troszeczkę psychopatyczny.
And you're gonna run and scream. They always scream.
Mucha. And always scream. A? Czekaj. Postaw sobie. Okej, wiesz co? Mam inny pomysł. O, mam lepszy pomysł, jeszcze lepszy pomysł. Cyk, cyk. I w razie czego to... Ło!
Better start running.
Co to jest? Czym ty jesteś, ziomuś?
That's all,
Czekaj. Cartoon Dweller. Co to jest? To tak się odzywa? Okej, powiem wam, że... Czekaj. Tak! A to! No i chłopie. Ale żeś się, ale się naziął na pułapkę, nie? Przed moją pułapkę, moją kompletnie zamierzoną pułapkę wszedł, nie? Człowieku, ja cię proszę. Ja cię proszę.
20 minutes later.
<laughs> Co ty gadasz w ogóle, że to takie proste było? Mi się wydaje, że chyba to, że go teraz utłukłem, nie oznacza, że się go pozbyłem na dobre, nie? Ziomu. Może Mimikera też pokonam. Nie wydaje mi się, Mimiker to jest mój arcywróg od samego początku powstania tej serii. No może nie od samego od razu, ale no jednak całkiem długo się z tym typem męczę. I fajnie byłoby, gdybym go w końcu pokonał, nie? Bo tak to zwykle on mnie pokonuje w jakiś sposób. Aha! Okej. On se po prostu chodzi, jakby... On ma mnie gdzieś kompletnie. Mhm. Cześć, siemanko. No dobra, no. Nic tu w sumie takiego nie ma, ciekawe, interesującego.
You're gonna run and scream.
Szybko wrócił!
They always scream.
Bardzo szybko wrócił ziomuś, no. O, bo jak zawał dostałem to z kawą. Dobra. Przydałoby się w sumie stąd wyjść i wrócić do domku bezpiecznego. Bardzo bezpiecznego. Tylko że potrzebujemy więcej. Ej, to jest inne... To jest inne zejście znowu. No, okej, to jest całkiem, całkiem spora ten jaskinia. Chciałem powiedzieć, że potrzebujemy o wiele więcej tego surowca. Oj, oj. O. Okej. Co to właściwie jest? Kartki. Okej. Wiecie co, to może zostawimy sobie na inny odcinek zbieranie tych kartek, bo jak na razie to robi się noc, a w nocy w tym lesie jest bardzo niefajnie. Bardzo, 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 bardzo niefajnie. Tam jest mój dom chyba. Co to jest?
Nie, stary, ja ci nie oddam! Nie! Nie oddam ci, To jest inny dom. Nie! Paszowon! Nie, ja ci nie oddam, stary. O Jezu! No nie! Idź sobie. A ty! Nie ma. No jak już zacząłeś, to chodź się, lejemy się normalnie, człowieku. Okej, leżysz! Chodź tutaj. A ty! Dobrze. Okej, to jest jego koń. Leżysz. Teraz ty. A to, pumpkiny. Pumpkiny są najgorsze. Mr. Pumpkin! Jeszcze raz, dobrze! Znowu go pokonałem. Kozak, dobra. Jak zawsze tepniemy się do 31! O! Ej! To mi życie uzdrawia? 24 poziom, dobra. Dom. Niczego tu nie ma? Nie ma. Ja teraz za każdym razem będę musiał się rozglądać, czy tu nie ma na pewno żadnego stwora, oprócz tego Herobrine'a. Znowu on. Kolejny raz mi się tutaj pojawił. Idź spać. Idź spać, bo to jest jakaś po prostu, nie wiem, no, wyliczanka, kto kiedy przyjdzie. No normalnie, no, <laughs> tragedia. To ja mam więcej niż myślałem, ty. Okej. Mamy 18, dobra, ty, robimy sobie rzeczy, chwila. Zanim skończymy. Mam, dobra, obsidian stick. Okej, tak, wiem, strong jest, już mam z tego stipnik z tego. Okej. 23 do ataku, 26. Potrzebujemy więcej obsydianu, a ja aktualnie obsydianu w ogóle nie mam. Więc w następnym odcinku mi się wydaje, że zaczniemy od tego, żeby zrobić sobie całe tutaj wszystkie narzędzia. A na ten moment dzięki wam za oglądanie i widzimy się do następnego. Tam w rogu ekranu będzie, jest tam Herobrine, pewnie sobie zrobicie tam, zrobię tam w montażu przybliżenia na tego Herobrine'a. Dzięki za oglądanie i widzimy się do następnego. Na razie, siema!